Siemanko widzowie, jestem Skarro, witam was bardzo serdecznie w kolejnym muzycznym odcinku na moim kanale. Jeżeli mam jakichś widzów, którzy mają już dosyć tego kontentu, to niech odezwą się w komentarzu. Ale w dzisiejszym odcinku zrobię coś nietypowego, gdyż odpalę sobie program w tym momencie i będę się dogrywał do czyjejś piosenki. Konkretnie do piosenki Mateo, bo yy, nie wiem czy, bo nie wiem czy wiecie, ale jakieś dziesięć miesięcy temu coś takiego Mateo wrzucił odcinek, w którym robił piosenkę taką love songową, a potem um, zaproponował widzom, że będą mogli się dograć do jego piosenki i mu potem wysyłać to um, na Instagramie. Oczywiście z racji tego, że było to dziesięć miesięcy temu, to na pewno ten konkurs tam, który był nawet już nie jest aktualny, ale stwierdziłem, że ja po prostu się dogram i zrobię sobie z tego odcinek. Także jeżeli tobie takie odcinki się podobają i chciała, chciałbyś, czy bardziej chciałabyś, żebym dogrywał się do jakichś innych piosenek, no po prostu do jakichś innych piosenek, to zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, bo jeżeli będziesz subskrybować, drogi widzu, i będziesz zostawiać łapki, to możliwe, że wróci jeden bardzo stary content, który kiedyś prowadziłem. Nie większość widzów wie, o jakim kontencie mówię. Tak generalnie wygląda e, sama nutka, puszczę wam jej fragment. Mam nadzieję, że będzie w miarę dobrej jakości, bo ostatnio em, coś ta jakość moich nagrań nie, nie z mikrofonu, tylko normalnie z komputera jest jakaś dziwna, nie wiem dlaczego. Mam nadzieję, że teraz to się dobrze nagra.
By móc się dla ciebie podobać, by wszystkie słowa nie były na pokaz, bym nie musiał za tobą szlochać. Mój każdy dzień był jak słaba pogoda. Nie chcę więcej takiej malować. Moje marzenie to przy tobie zostać. Będę o nas pisać na forach.
O, i tu będę właśnie wchodzić. I tu będę ja śpiewać. I generalnie widzowie, yy, przyznam się, wcześniej przygotowałem się do tego filmu, na przykład zobaczcie, tutaj sobie rozdzieliłem pewne, tutaj pewną część tego bitu. Yy, I mam już tutaj napisany tekścik, nie po tej stronie debilu. Mam tutaj napisany tekścik, oczywiście wam go nie będę pokazywać, bo będę go z wami pisać, widzowie. Co żeś odpalił, idioto ty, prawdę. Dobra, mam już odpalony notatnik i w tym momencie napiszę tekst, który już sobie wcześniej napisałem. Żeby po prostu nie było tak, że będę wymyślał tekst jeszcze tutaj na wideo, żeby go specjalnie nie przeciągać. Więc ja w tym momencie napiszę sobie tekst na timelapsie i e, potem wam pokażę, co to jest. Dobra widzowie, a więc tak wygląda cały tekst, który napisałem sobie. On zajął mi tam około, nie wiem, siedmiu, może ewentualnie dziesięciu minut, więc myślę, że jak na mnie nie jest to dużo.
Już mimo tego, że ja, że ja już wcześniej love songa przecież napisałem na walentynki, pamiętacie? Skarro czternaście serc, jeżeli ktoś nie słuchał, to zachęcam posłuchać. Więc tak będzie się prezentował mój tekst, który oczywiście będę sobie tutaj śpiewał. Więc tak, generalnie widzowie, nie wiem, czy będę was zanudzać tym, jak będę to nagrywać. Myślę, że raczej tego robić nie będę, więc myślę, że po prostu na razie wyłączę nagranie. Nagram sobie um, prewkę numeru, żeby móc potem sobie go, wiadomo, trochę tam pomodyfikować, coś sobie tam pododawać i tak dalej. Więc e, widzimy się zaraz. Dobra widzowie, prewkę numeru już sobie nagrałem, tak to wygląda tutaj wszystko. O, i tutaj e, już to wszystko się kończy, więc jest to taka szybciutka zwrotka. E, I odpowiadając na pytanie, dlaczego nie zrobiłem tego na wideo, e, po prostu nie chciałem sobie znowu psuć jakości tego filmu, bo myślę, że nie wyszłoby to najlepiej. Dlatego stwierdziłem, że po prostu sobie to um, tak nagram. I teraz tak, obejrzałem sobie tamto nagranie i po prostu muszę przygłośnić komputer tak bardziej, bo wtedy lepiej słychać w ogóle um, audio. Więc może dzięki temu będzie po prostu lepiej. Więc tak, widzowie, tak to wygląda tutaj.
Będą o nas pisać na forach. No pewnie, będą pisać na forach.
No i tak wygląda ta, ten wstęp i tutaj już właśnie tak na sucho jest nagrana e, zwrotka.
Rzuciłbym dla ciebie wszystko, abyś była złotą rybą. Twoje oczy to mój świat, jesteś jak czarujący kwiat. Pogubiłem swoje zmysły, bo tyś starła mi je z żyły. Wszyscy skaczą mi do
No dobra, tak to wygląda, więc teraz tak. Na pewno co musimy sobie zrobić, to troszeczkę sobie to podgłośnić na pewno, więc e, skopiuję sobie to. Ściszymy sobie to tak, myślę, że... O, w ogóle te wartości trochę pozmieniali. Bo ostatnio CapCut miał w ogóle aktualizację i naprawdę dużo się do rzeczy fajnych zro- zrobiło. Na przykład jest w końcu po polsku, gdzie można dawać sobie... Um, no, nie trzeba tak się męczyć w ogóle. I zobaczcie, nawet jest opcja autotuna. Więc to jest w ogóle też super. <laughs> To akurat jest bardzo zabawne. Dobra, więc tak. E, już się tak przyzwyczaiłem do tego e, CapCuta po angielsku, że nawet teraz nie pamiętam, jak był ten efekt, którego tak używałem du- dużo. E, chyba to ten powinien być. Dobra, widzę, poszukam tego efektu, zaraz się do was e, odezwę. O, dobra, widzowie, mam ten efekt, o.
Rzuciłbym dla ciebie
On się nazywa echo mikrofonu i to jest ten.
wszystko, abyś była złotą rybą. Twoje oczy to mój świat, jesteś jak czarujący kwiat.
I nie wiem, widzowie, czy obydwoje to widzimy, ale tutaj w tym, e, jak jest świat, kwiat, idealnie weszłoby takie fajne takie echo, takie, wiecie, no.
Rybą twoje oczy to mój świat.
I takie a, o, coś takiego. No, to myślę, że byłoby fajne, więc dobra, to tak, po, pozwólcie, że sobie to rozdzielę. O, dobra, coś takiego.
Twoje oczy to mój świat, jesteś Jesteś jak czarujący kwiat.
No dobra, fajnie to wygląda. Teraz tylko z tym kwiat tak zróbmy. No trzy jeden myślę, że będzie spoko. Echo.
Kwiat.
Teraz posłuchamy sobie całości.
Oczy to mój świat, jesteś jak czarujący kwiat. Pogubiłem swoje.
No fajnie, fajnie. Tylko to echo jest takie zbyt intensywne dla mnie, dlatego sobie troszeczkę je zmniejszmy. Zmniejszmy sobie jego intensywność.
Rzuciłbym dla ciebie wszystko, abyś była złotą rybą. Twoje oczy to mój świat, jesteś jak czarujący kwiat. Pogubiłem swoje zmysły, bo tyś starła mi je z żyły.
Okej, dobra, to tak, damy może na sześćdziesiąt pięć i byłoby chyba już to idealnie.
Pogubiłem swoje zmysły.
Dobra, będzie idealnie. I teraz tak, tutaj zrobimy sobie już coś więcej, dlatego że tak, zrobimy sobie um, trzy i do jednego na pewno wrzucimy sobie ten efekt mikrofonu. Więc w, gdzie on tutaj jest? Jest echo mikrofonu.
Wszyscy skaczą.
Oj, oj. Dobra, i teraz tak, to sobie zmniejszymy tak na siedem kropka sześć i dajmy sobie ten e, energetic, on był po, po angielsku. Gdzie on teraz jest? Kurczę, ja się muszę nauczyć tego polskiego CapCuta, bo... Dobra, widzowie, stwierdziłem, że no, nie mogę tego znaleźć. Ja będę, ja muszę się pouczyć trochę tego CapCuta polskiego, bo to jest wszystko tak porozmieszczone, że ja już nie wiem, gdzie co jest, więc po prostu użyję sobie tego efektu.
Wszyscy skaczą mi do gardła, ciągle robią ze mnie karła, ale w tobie widzę siłę, której nigdy nie zmarnuję.
Czekajcie, bo coś tu mi się zrąbało.
Wszyscy skaczą mi do gardła, ciągle robią ze mnie karła, ale w tobie widzę siłę, której nigdy nie zmarnuję. Przy tobie czuję, że nadal żyję, przy tobie widzę, że przeżyję. Każda tragedia, która mnie spotka, przerazi.
Aha, okej, dobra, coś takiego.
Wszyscy skaczą mi do gardła, ciągle robią ze mnie karła, ale w tobie widzę siłę. Wszyscy skaczą mi do gardła, ciągle robią ze mnie karła, ale w tobie widzę siłę, której nigdy nie zmarnuję.
Dobra, ten efekt będzie lepszy.
Przy tobie czuję, że nadal żyję, przy tobie widzę, że przeżyję. Każda tragedia, która mnie spotka, przerazi się tobą, ucieknie jak wrona. Tak, ucieknie jak wrona.
Dobra, mam pomysł, co tutaj zrobię, bo szczerze, no nie podoba mi się coś takiego.
Której nigdy nie zmarnuję.
Nie podoba mi się to. Mam pomysł w sumie na to, co, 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 co z tym zrobić. Dobra, weźmy sobie coś takiego. Teraz tak. Ten efekt sobie możemy zostawić. A tutaj dałbym... E... Roboto?
Której nigdy nie zmar...
Chociaż w sumie to echo... Nie, dobra, to echo nie pomoże.
zmarnuję.
Te buciki pierdzielone.
Widzę siłę, której nigdy nie zmarnuję.
Kurczę, ten... A spróbujmy na przykład z samym autotunem.
Siłę, której nigdy nie
Tylko musimy go sobie trochę przygłośnić.
Siłę, której nigdy nie zmarnuję. Przy tobie czuję, że
<laughs> Ten autotune w ogóle tu brzmi nieźle. Ale dobra, nie, nie, to czegoś takiego nie będziemy robić. Ojej, to w sumie jest spoko.
siłę, której nigdy nie zmarnuję. Przy tobie czuję, że nadal żyję. Przy tobie widzę, że przeżyję.
O, dobra, to jest w sumie okej. Dobra, to myślę, że teraz możemy już sobie posłuchać całości. Tak dosłownie, całości.
Nas pisać na forach.
No pewnie, będą pisać na forach. Rzuciłbym dla ciebie wszystko, abyś była złotą rybą. Twoje oczy to mój świat, jesteś jak czarujący kwiat. Pogubiłem swoje zmysły, bo tyś starła mi je z żyły. Wszyscy skaczą mi do gardła, ciągle robią ze mnie karła, ale w tobie widzę siłę, której nigdy nie zmarnuję. Przy tobie czuję, że nadal żyję, przy tobie widzę, że przeżyję. Każda tragedia, która mnie spotka, przerazi się tobą, ucieknie jak wrona. Tak, ucieknie jak wrona.
Chciałbym tak dobrze wyglądać.
No, i to widzowie myślę, że byłoby na tyle. Myślę, że naprawdę fajnie to wyszło. I myślę, że naprawdę będzie spoko. No dobra, więc to, to by było myślę, że na tyle. Myślę, że nutka wyszła naprawdę spoko. Myślę, że będzie ona całkiem ok. Jeżeli chcecie, żebym dogrywał się do jakichś innych piosenek, to piszcie w komentarzu, do jakich mam się dograć i z miłą chęcią mogę to zrobić. Oczywiście, jeżeli będę miał na to czas. No i co? Myślę, że będę już się z wami pożegnam. Zapraszam was oczywiście na moje ostatnie piosenki. No i do zobaczenia. Cześć!